W Galerii „Obok” w Miejskim Ośrodku Kultury policzanie mogą obejrzeć wystawę prac malarskich Elżbiety Kisiel-Gładkowskiej „Cykle i drogi”.
Szczególnie interesuje mnie człowiek, a jeszcze bardziej kobieta. Nie dlatego, że jestem feministką, ale po prostu uważam, że kobiety są barwniejsze w sposobie bycia i w sposobie ubierania się, więc zachowania. To mnie inspiruje po prostu do obserwacji, a potem do wypowiadania się na papierach czy też na płótnach.
Na wystawie artystka zaprezentowała cykl portretów kobiet czy optymistyczne obrazy o tematyce związanej z tangiem argentyńskim.
Długie lata tańczyłam, no i tańczę, chociaż w tej chwili to pandemia nam pokrzyżowała wszystkie nasze plany. Niemniej jednak tęskniąc za tangiem, wnoszę tutaj właśnie atmosferę tanga argentyńskiego.
Elżbieta Kisiel-Gładkowska ukończyła Państwową Wyższą Szkołę Sztuk Plastycznych w Łodzi. W swoim życiu zajmowała się projektowaniem odzieży, kostiumów teatralnych, scenografii i sztuki użytkowej oraz aranżacją wnętrz, ale serce oddała malarstwu. Maluje wszystkimi technikami, przede wszystkim olejem, pastelami i akwarelami, również zajmuje się rysunkiem. Artystka uczestniczyła w kilkudziesięciu wystawach indywidualnych i zbiorowych, krajowych i zagranicznych.
Obrazy wszystkie są piękne. Ela fantastycznie bawi się kolorem, obrazy są optymistyczne. Właśnie motywem przewodnim wielu obrazów jest tango. Nowe cykle Droga też mi się bardzo podobają, minimalistyczne, takie do przemyśleń, takie do zadumy. Także ja drogę zawodową Eli śledzę od zawsze i bardzo lubię jej obrazy.
W Miejskim Ośrodku Kultury przez pandemię nie odbył się oficjalny wernisaż. Wystawę można oglądać w niewielkich grupach lub indywidualnie.